No witam ponownie. Mamy 1 sierpnia. No i niestety zaczyna mnie to lekko irytować. To zielone coś na szybach. O, teraz widać wyraźniej. No i trzeba będzie te szybki przeczyścić. O, to jest przednia szyba od wewnątrz akwarium, jak widzimy. Tu nie wiem, czy będzie widać. No, ciężko tak to pokazać. Ale widać tam takie o smugi. Jak gdyby z tyłu tam jest trochę bardziej, o. Nie wiem, czy to będzie wyostrzy nam, czy nie. O, też tam trochę widać. Ale tak gorzej. No źle się już przez to patrzy, bo rybki niewyraźne. No, powiedzmy. O, może tutaj się uda coś złapać. O, też widać. Zielono. O, zielono. Także biorę się dzisiaj za czyszczenie. Tu jak widzimy, łodyga ciągle się pnie do góry. Ha, już jest bardzo wysoka, jakieś dobre 10 cm, może więcej. No i trzeba będzie to umyć. No i teraz nie wiem, co zrobić. Czy zwiększyć z powrotem światło. No i od czasu tego umycia zobaczę, ile czasu minie do pojawienia się i czy w ogóle się pojawią te zieloni goście na szybach. Albo się wydłuży czas ich pojawienia. Mam nadzieję jedno z dwóch. To będzie taki eksperyment. Zobaczymy. No i być może jednocześnie, teraz jest początek miesiąca, żeby łatwo było to ogarniać, zrobię podmiankę wody na dniach i wtedy tak od początku miesiąca do początku miesiąca łatwo będzie się orientować, że przychodzi czas na podmianki. Wtedy łatwiej to będzie kontrolować. A nie to, że to nie będę pamiętał, czy to minęły 3 tygodnie, czy 4 tygodnie, czy 5 tygodni bez podmianki.
A tak to będzie łatwo. Od początku do początku miesiąca i z głowy. No ewentualnie jak będzie konieczność, to będę wiedział, że wymieniam po 3 tygodniach, tak? Jak wcześniej, na przykład o tydzień. Także z tych powodów skuszę się na podmiankę na dniach. No może do weekendu doczekam. Dzisiaj jest tam wtorek chyba. Albo i środa. Ach, nawet nie pamiętam. Ale dobra, nie mogę sprawdzić, bo telefon właśnie nagrywa, to nie chcę tu rozłączyć. To pauzuję, myję szyby, pokazuję efekt mycia szyb i na tyle byłoby w dzisiejszym odcinku. Żeby było wygodniej, to przygotujemy się, pozdejmujemy te różne akcesoria, żeby nam się nie skąpały do wody. Krewetki uciekać, jeżeli tu jesteście. O, kilka było. Ok. Lampkę odsuniemy w głąb maksymalnie. No i szykujemy się do czyszczenia. O, przednia szyba to tradycyjnie. A, jeszcze to zabierzemy. Nie lubię, jak to chlapie. A tak podskakuje to. Trzeba przy powierzchni delikatnie, z wyczuciem. O, niżej już można. Tu, żeby się znowu nie rozpędzać.
Chodź tu, nie uciekaj. No i dobra. Myślę, że na zabawy z czystą szybą to wystarczy. Z przednią szybą to wystarczy. Spauzuję i sobie czyszczę resztę. Nie będę tu zanudzał czyszczeniem całego akwarium. No i się okazuje, że mi tu CO2, o, tu będzie widać, CO2 nie bąbluje. Jak odpiąłem ten wężyk, to buchło mocne ciśnienie z wężyka, czyli jakby kamień nie przepuszczał. Podmienię na drugi, na mniejszy. A ten jaki zielony widać się zrobił w środku. Ten jest biały. Być może przez ten będzie lepiej. Zobaczymy, czy w ogóle bąbluje coś. Jakiś bąbelki idą, dobra. Bo tam w tle z tyłu to są od napowietrzania, to żeby nie pomylić. Ale tutaj bąblnęło z tego. No to zobaczymy. A, tutaj jest inny sposób mocowania. Jak ja to zamocuję tu? Musiał to jakoś... Wkopię w ziemię. No, miejmy nadzieję, że nie wypłynie. Na razie testowo, czy w ogóle wyjdą bąbelki, zobaczymy. A to trzeba będzie do wyczyszczenia jakoś wykombinować. Odkamienić w jakiś acze albo w coś się w domestosa wrzuci. Może wygryzie te zielone gloniszcza, które zarosły. Ale to jeszcze poczekamy i zobaczymy, czy z tego pójdzie. Na razie nie idzie. A to trzeba może odczekać.
To trzeba odczekać, aż się ciśnienie zrobi lekkie. I wtedy się przekonamy. No dobra. To ja pauzuję i robię tylną szybę. A, tu już można to na miejsce sobie przyczepić. Grzałeczkę. Trzeba tak zrobić. O tutaj. Światełkiem. O, a tu spróbujemy. O, zahaczymy tak i będzie widać, czy coś za grzałką bąbluje. Ok. Po skrobaczce teraz sobie tak jeszcze dokładniej gąbką przelecę. Zawsze lubię tak doczyścić i oczywiście porozlewać. Znowu mi tam coś chlupło za akwarium. No, fajnie to wygląda, jak jest dużo wody w akwarium i mała to przestrzeń do brzegu akwarium, ale ogarnianie tego trzeba ostrożnie, pomału, bo się łatwo woda wychlapuje. Dobra. Teraz przednią. Bocznymi już się tak nie bawię, bo one o dziwo zawsze najmniej zachodzą. Zawsze to troszkę dokładniej się. To trzeba ostrożnie, żeby piachu nie załapać, bo wtedy już będzie pełno rys na szybie.
No, ryby trochę się znowu widzę stresują, ale do wieczora im przejdzie. Krewetek to prawie nie rusza. One tam się na 5 cm odsuną albo i nie. Trzeba uważać, żeby nie zgnieść takiej jednej z drugą, bo one za leniwe do ucieczki. Nie chce im się. Nie dostrzegają w tym większego niebezpieczeństwa. No i dobra. Tu jak widać CO2 już ruszyło. Będzie sobie bąblować. O, krewetka już zainteresowana CO2. A, niech się tak będzie. Nie będę tego teraz zmieniał. No i chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o czyszczenie. Tutaj. Potem sobie jeszcze szyby przetrę. A to co? A, bo to tam było zahaczone. Za ten. Muszę to jakoś zrobić, bo to będzie mi pływać na środek. A to się trzymało na tej rurce. O. I teraz z powrotem znowu.
Może sobie tak być. I tutaj sobie będą znowu się trzymać. Tu jest taka łodyga, nie wiem, czy to widać będzie. To wypuszczenie, to już jest od miesiąca, bo lepiej tak złamałem niechcący, bo tak to się tu ładnie położyło, ale żeby mi nie wypływało, to to złamanie zahaczyłem rurkę. No i one tak sobie tutaj egzystują przy powierzchni, dzięki temu ciągle w jednym miejscu. Światełko na miejsce i karmnik na miejsce. O. Aha, to zobaczmy teraz, czy coś się zmieniło z szybami. No, szyby czyste. Tu z przodu, chociaż tylko pokażę, tak to nie będę. I zobaczymy, 1 sierpień, ile czasu tym razem zajmie nalecenie tymi glonami. A ja chyba sobie wrócę tym światłem jednak do ustawień pierwotnych, bo tutaj myślę, że to było jakieś 2 tygodnie i tak do zielonego doprowadziły się szyby. Tak to mi się wydaje, że miałem dłuższe okresy, zanim coś mi tam zaczęło na szybie nalatywać. To dzięki, pozdrawiam. A i jeszcze takie małe info. Troszeczkę podniosłem temperaturę na grzałeczkach, więc mam 24 i mniej więcej pół stopnia. Przynajmniej według tego szklanego. A tu ile nam pokażę? 26,3.
Powiem dlaczego. Dlatego, że trochę za zimno mi w ręce było. <laughs> Prozaiczny powód. Jak coś tam wkładałem i grzebałem, teraz jest to tak trochę przyjemniej. No, zobaczymy, jak to się odbije na całości, ale tak, żeby informacje były pełne, no to tak dlatego jeszcze dopowiedziałem tylko taki mały szczegół. Jak tam wizurka w ogóle? Bo tak szybę oglądaliśmy, ale nie, no wizura jest ok. No, przycina się telefon. Widać grzałkę. Można czytać ostro wszystko przez całą wodę. Po drugiej stronie jest czytelna. No i dobra. O, 19 minut, 20. Kończymy. Dzięki.